Otwieram pierwsze posiedzenie Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej dziewiątej kadencji.
Bo jest to, jakby na to nie spojrzeć, wielki zaszczyt móc z wyboru polskiego społeczeństwa, naszych wyborców, zasiadać w tej Izbie, dyskutować o najważniejszych polskich sprawach, dyskutować o tym, w jaki sposób powinna rozwijać się Polska, wymieniać się poglądami, reprezentując różne prądy ideologiczne, różne punkty widzenia na Polskę, ale Polskę, wobec której nie mam żadnych wątpliwości, wszyscy byśmy chcieli, aby była Polską wolną, suwerenną i niepodległą po wsze czasy. Poglądy można mieć i trzeba je mieć, bo jeżeli ktoś nie ma poglądów, to nie powinien tutaj zasiadać. Zasiadacie tu Państwo właśnie dlatego, że te poglądy macie. One są bardzo często bardzo wyraziste. One są bardzo często bardzo mocne i głębokie. Niektórzy używają słowa radykalne. Ale ja proszę, żeby język debaty nie był radykalny, żeby język debaty był językiem szacunku. Apelowałem już o to i będę o to apelował w nieskończoność, bo jest to Polsce niezwykle potrzebne i jestem głęboko przekonany, że jest to oczekiwane przez większość naszych rodaków.
Polacy zawsze byli świadomi tego, że niepodległość jest podstawowym sine qua non warunkiem realizowania wszelkich wartości narodowych. Nie ma dziś wolności i demokracji poza niepodległością. Niepodległość ma jeden kształt, wiele postaci ma niewola. Cytat ten pochodzi z tekstu napisanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w środowisku harcerskim pierwszej warszawskiej drużyny harcerzy imienia Romualda Traugutta Czarna Jedynka. Program zawarty w tym tekście dał początek nowoczesnemu ruchowi niepodległościowemu. Zbudował Komitet Obrony Robotników. Odnalazł swoją realizację następnie w największym ruchu społecznym w dziejach współczesnego świata, w Solidarności. To wielkie odrodzenie narodowe próbowano następnie złamać działaniami zbrojnej grupy przestępczej kierowanej przez aparat komunistyczny, wydając wojnę narodowi polskiemu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Zbrodnia stanu wojennego wciąż nie została ukarana.
No, na pewno bardzo ciekawe, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, ma znowu większość dwustu trzydziestu pięciu parlamentarzystów, ale Koalicja Obywatelska te wybory przegrała i prawdopodobnie w najbliższych czterech latach dojdzie do rozpadu tego ugrupowania czy tego tworu i to będzie powodowało, że cały parlament będzie bardzo ciekawy. Partie na opozycji będą walczyły o przywództwo, to kto przejmie gro głosów po Koalicji Obywatelskiej, czy to będzie P S L, czy to będzie Lewica, czy być może jakieś nowe ugrupowanie, które powstanie, i to będzie powodowało, że rzeczywiście parlament tej kadencji będzie bardzo, bardzo ciekawy i bardzo emocjonujący.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu, strzec suwerenności i interesów państwa, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczpospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Tomasz Latos. Poseł Łukasz Schreiber.
Poseł Piotr Król. Ewa Kozanecka.
Poseł Bartosz Kownacki.
Poseł,
Po czterech latach wraca pani do parlamentu. Jakieś plany na te cztery lata?
Tak, intensywna praca na rzecz osób niesamodzielnych, niepełnosprawnych, seniorów. Myślę, że też tematy zdrowia są niezmiernie istotne, ale też inwestycje twarde, drogowe. Tematów jest bardzo dużo. Zresztą życie też i samorządowcy pokażą, i mieszkańcy, wyborcy, w czym należy pomóc i co należy wspierać.
Poseł Paweł Olszewski. Pos- poseł Tadeusz Zwiefka. Poseł Magdalena Łośko.
poseł Iwona Kozłowska.
Poseł Krzysztof Gawkowski. Poseł Jan Szopiński. Poseł Zdzi... Poseł Dariusz Kurzawa.